Aha.
To mamy powiedzmy trzy centymetry. A ktoś powie maleństwo, którego pra-, prawie że nie widać.
Tak. No.
Ale kupując samochód po lekkim gradzie i on będzie mokry, niewykluczone, że nie zauważycie niczego. Jak auto będzie mokre, nie zauważycie. Jak go w domu wysuszycie, okaże się, że trzeba w naprawę ładować kilka tysięcy złotych, żeby go doprowadzić do idealnego stanu.
No.
I teraz kup se, kup se tako Astra, nie, nie zauważ, no czyli inaczej takich czwórek, siódemek nie zauważy, to już naprawdę by musiał być zdrowo wstawiony albo ciemno musiał być.
Ale to wszystko to godziny, nie? No. Cześć, dzień dobry. Markcleaner to firma mojego taty. Zajmuje się usuwaniem wgnieceń i zdarzają mu się pytania, ile panie za wgniecenie i czemu tak dużo. No to na przykładzie tej pięknej bębki, jak widać po tym niebieskim kolorze, to nie jest byle bębka. Bez to proszę. sto czterdzieści i w M C z takim oto wgnieceniem na słupku. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. Tam, gdzie są te linie proste, jest prosto, a tam, gdzie się załamują, mamy wgniotkę. No więc tato, jak to wycenić?
Witajcie. Często się borykam z problemem właśnie z wyceną, jeśli chodzi o samochody.
Mhm.
Ludzie dzwonią, pytają, panie, mów gniotka gdzieś tam na samochodzie, ile to będzie kosztowało? Jako tako nie ma cenników, jeśli chodzi o takie nietypowe szkody. Jest cennik typowy, jeśli chodzi o uszkodzenia gradowe na samochodach. I spróbujemy na tej, na tej podstawie mniej więcej naświetlić, jak wygląda, jak wygląda sprawa, jak y, przy uszkodzeniach samochodów po gradobiciu, jak płacą ubez-, firmy ubezpieczeniowe mniej więcej za tego typu usługi. No i sami na koniec y, może wy podpowiecie, na ile wycenilibyście naprawa takiego samochodu, bo ja osobiście do końca chyba nie wiem, ile, ile za te autko, ile spędzę przy nim godzin i, i, i jaką kwotę ostatecznie za to przyjdzie zapłacić, jeśli w ogóle uda się naprawić sytuację. Zaczniemy od takiego malutkiego przykładu, który Bartek pokazał. Jest to uszkodzenie na słupku, element zamknięty. Naprawić go można tylko przy pomocy metody klejowej, ale co chciałem, co chciałem Wam przedstawić. Przykładowo zrzućcie okiem na cennik, który, o którym posługują się firmy ubezpieczeniowe. Jest to cennik Napraw Smart. Pominimy samo, samo to, że na przykład do kilku wgnieceń są jakieś tam stawki, na przykład do dziesięciu jest tysiąc złotych samochód po gradzie jak jest. <clears throat> Ale skupcie się na czymś innym. Powiedzmy, nie patrzymy na to, że auto mo, yy, mimo tych dziesięciu przyjeżdża klient z jednym wgnieceniem, panie, ile za to? To na przykład każde wgniecenie powyżej stu, czyli nie liczymy tego, tego rozbierania, tego wszystkiego, liczymy pojedyncze wgniecenia. Yy, czyli powyżej stu złotych wołają niby trzynaście pięćdziesiąt, doliczają nam do uszkodzeń, do kwoty bazowej, która jest za jakąś tam dużą ilość uszkodzeń. Powyżej stu wgnieceń po prostu doliczają trzynaście pięćdziesiąt do każdego następnego do czterech centymetrów średnicy.
Mhm.
Ale właśnie przez to to mu tłumaczę, żeby na-, naświetlić, czym jest problem. Spójrzcie, jaka jest różnica. Do czterech centymetrów jest trzynaście pięćdziesiąt za sztuka. Od czterech do siedmiu centymetrów jest sto dwadzieścia za sztuka, a powyżej siedmiu jest dwieście dwadzieścia za sztuka.
Hmm.
Teraz spójrzcie. Yy, wgniecenie, to co widać oczyma, jest jedno, a to co widać w specjalistycznym sprzęcie jest drugie. Wgniecenie, które mamy na samochodzie, ma około pięciu centymetrów, około pięciu centymetrów średnicy. Patrząc na samo wgniecenie, bo jeśli się widzicie, odkąd on się rozciąga, tu jest prosto blacha, linie są prościutkie. Tutaj jest, linie się rozciągają, jak teraz Bartek przejedzie wyżej, czy popatrzy, to tu jest w, w górka.
Mhm.
Jak dostał tu bomba, wycisło blacha z drugiej strony, trzeba to wyciągnąć, tam to trzeba wbić. I no takie wgniecenie, trudno mi powiedzieć, nie, nie będę powiedzmy tutaj, nie wiem jak się będzie długo zachowywał, nie chodzi o kwoty, ale spójrzcie teraz, Bartek niech wam pokaże dach samochodu i powiedzcie, na ile byście wycenili coś takiego.
Tak.
Przykładowo linijka do wielkości uszkodzeń, żebyście mieli odniesienie, jak ten dach wygląda, nie?
Mhm. No tu są fale Dunaju. W sensie widzicie też po tych innych paskach.
Ktoś, ktoś chyba tańczył na nim. Ktoś chyba tańczył na nim, ale dach jest praktycznie, wolałby naprawiać samochód po gradobiciu niż po czymś takim.
No to jest w sumie wandalizm, nie? Tu jest takie ogromne, znaczy
Tak, tu jest bardzo, bardzo paskudnie jest to, jest to poniszczone. Nie wiem, czy będzie widać, jak tam.
coś widać.
No.
Dajcie znać, czy widać. <laughs>
I, i sami ocencie, no, co, co powiedzieć właścicielowi samochodu, ile taka naprawa może kosztować. Jak to liczyć? No trudno, trudno jest powiedzieć. Ja po prostu potem no, szacuję mniej więcej godziny, ile spędził przy samochodzie i ile, ile mniej więcej chciałby za ten czas yy, zarobić i klient chciałby dać, żeby się to opłacało, nie?
No bo też panel dachu też idzie, idzie wymienić, nie?
Wymienić, tak, no ale to jest znowu, wiesz, rozcinanie, roznitowywanie, lakierowanie i tak dalej.
Tak.
No, tak jak mówię, mi jest samemu trudno w tym momencie powiedzieć, jak to będzie się zachowywało, jak ta blacha będzie, będzie współpracować.
No i tu... No i też jaki jest dostęp, nie? No bo...
Dostęp jest, dostęp jest fajny, tutaj już klient naszykował, naszykował, rozebrali wnętrze, zrobili dostęp bardzo dobry.
Mhm.
Wzmocnienia nie są jakieś tam strasznie uciążliwe, jedynie przód i tył ma solidne wzmocnienie, grube, ale myślę, że tam się jakoś dostaniemy.
No, no ale też zależy od auta, bo są jakieś wygłuszenia albo wzmocnienia.
Tak, tak, tak. Najgorsze, co się może trafić, to panorama.
A, tam najładniejsze.
Tam, tak, tylko że tam jest po prostu tyle wzmocnień na dachu, tyle jakichś prowadnic, szyn, yy, przyklejono jest taka wanna, taka rynna, do której jest potem przykręcano panorama, że tam praktycznie nie ma dostępu. Jedynie metody klejowe wtedy wychodzą, wchodzą w rachuba, a jest to naprawdę mordęga straszna.
No ładnie. Także już mniej więcej wiecie, na bazie czego się to wycenia.
Dokładnie. Jeszcze, jeszcze jeśli auto jest aluminiowe, to niestety, ale też jest doliczano, doliczane tam około dwudziestu do trzydziestu procent więcej, bo aluminium no niestety współpracuje jeszcze gorzej.
Jeszcze trudniej jest to, jest to pousuwać, poukładać, żeby, żeby auto wyglądało ładnie.
Tak. No i też ważna rzecz, bo tu widzicie, maska jest na przykład skroplona wodą z tego powodu, że trochę lało, ale żeby wziąć i poznać to wgniecenie, bo tu nie wiem jak to widać, ale tutaj jest wgniecenie, wybrzuszenie, wgniecenie, wybrzuszenie, jest to takie strasznie dziwne. Musi być auto suche, nie?
Tak, to co Bartek nadmienił, jest bardzo istotne, gdzie przestrzec ludzi, którzy kupują samochody, bo tutaj jest faktycznie już masakra. Woda stoi w tych dołkach, ale kupując samochód po lekkim gradzie i on będzie mokry, niewykluczone, że nie zauważycie niczego. Jak auto będzie mokre, nie zauważycie. Jak go w domu wysuszycie, okaże się, że trzeba w naprawę ładować kilka tysięcy złotych, żeby go doprowadzić do idealnego stanu, bo jeśli wgniecenia będą nieduże, tam powiedzmy centymetr do trzech, on będzie, będzie, on będzie dokładnie, on będzie zmoczony, zmoczony wodą, yy, czy nawet rosa na nim będzie jakoś grubszo, to już to oko nie umie tego wychwycić i, i, i może być, może być potem nieszczęście.
No. I będzie ich sto, to już jest cztery tysiące, nie? Tak, no.
Znaczy, no inaczej, jeśli się kupuje auto za sto tysięcy, to cztery tysiące powiedzmy się on powie kij, ale jak ktoś kupuje auto za dziesięć, dwadzieścia tysięcy i okaże się, że jeszcze w niego mu wpompować, nawet po jakichś tam znajomościach, koło trzech na naprawa po gradzie, no to to wychodzi wtedy śmieszny interes, nie?
Tak. No, a też, też może jakieś wyceny właśnie z tych poprzednich napraw, gdzie tam było pokazane, ile na elemencie może się znajdować nawet wgnieceń, nie?
Oj, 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 no gradobicie, które było, które było u nas chyba dwa lata temu,
Oho.
no teraz na szybko nie wiem, czy znajdę ci coś, żeby ci tak już pokazać, ale bywały samochody, że było po pięćset sztuk na aucie, nie?
Okej. Dobra, dobra. Mhm. No to jak nie, to wam wkleję po prostu, jak wyglądały te, te rzeczy.
Yy, czekaj, tu jest jakiś alum.
Tak, tu są niektóre dane klientów, także na to nie patrzcie, tu nic nie ma.
No tu są, tu są. O, tu na przykład jest jakiś, był Opel, Opel Astra.
Mhm. Mhm, mhm.
To spójrz, dach było trzysta piętnaście, trzysta piętnaście było do, do trzech, do czterech centymetrów.
Mhm.
Potem było jeszcze powyżej, czterdzieści pięć powyżej czterech, dwie powyżej siedmiu, nie?
Czyli spokojnie.
Na masce było dwieście dwadzieścia sześć uszkodzeń, no w sumie na samochodzie było tyle, nie?
Mhm. siedemset dziesięć tych małych.
siedemset dziesięć tych do czterech centymetrów, pięćdziesiąt dwa były powyżej czterech centymetrów i dwie powyżej siedmiu.
Mhm. Wow.
I teraz kup se, kup se tako Astra, nie, nie zauważ, no inaczej takich czwórek, siódemek nie zauważy, to już naprawdę by musiał być zdrowo wstawiony albo ciemno musiało być.
A to wszystko to godziny, nie? No.
Ale, ale mówię, no, są samochody, że na przykład na aucie nawet było około tysiąca małych dziurek, to są liczone one mniej, ale to nie zmienia faktu, że przy niektórych autach to, to, to może być niezbyt, no nie za bardzo się kalkulować, nie?
No i nawet przy małej dziurce, jak uznacie, że a to pomaluję sobie to za dziesięć tysięcy, to i tak to trzeba wszystko wypełniać, nie?
A, aż, no szczerze mówiąc, bardzo często mam warsztaty, które mnie proszą, żeby dach, mimo że będą go malować, żeby to jednak wypchnąć, bo dach czy maska to są największe elementy w samochodzie, które bardzo pracują pod wpływem temperatury.
Hmm?
To się rozszerza, zwęża, no pracuje to i wszelkiego rodzaju szpachtle, kity lubią potem pękać. Nie lubią, no Raczej wolą, żeby to było wypchnięte pod lakier, nawet choćby ten lakier popękał przy wypychaniu i to wtedy ścinają papierem ściernym, kładą nowy podkład, ale żeby nie było grubej warstwy kitu, bo to może zestrzelać, nie?
Tak. Mhm. No nic to, zobaczymy się za parę minut, jak to wszystko wyprowadzisz.
No,
No i, i, no i mniej więcej, mniej więcej.
za parę dni, <laughs> jak się uda.
I w ramach ciekawostki, nie wiem, czy ktoś z was widzi, ale tu jest wgniecenie. Eee, nie widać go, w sensie ja okiem trochę już mam to wyćwiczone, coś je widzę, ale do takiego e, sprawdzenia, czy jest, jak jest, możemy użyć lampy. No i już przy tej lampie, aha, widzicie? Pojawiło się na środku. Dobra, ja oddalę, żeby było ciach.
No. I teraz jak, jak coś takiego jest liczone, mierzone, bo ktoś powie, jaka jest średnica tego wgniecenia, nie? Spróbuję wam tłumaczyć. Wgniecenie zaczyna się od tego punktu.
Mhm.
Tu się zaczyna rozciągać linia, no powiedzmy gdzieś tutaj.
Mhm.
Przykładając do tego linijka, najedź od góry.
Aha.
To mamy powiedzmy trzy centymetry. A ktoś powie, maleństwo, którego pra-, prawie że nie widać.
Tak. No, bez lampy ciężko, nie?
Ale, ale prawda jest troszeczkę, troszeczkę inna, nie?
No.
Tutaj na przykład są takie uszkodzenia, które, które też no, na, na podwórku przy lekkim deszczyku nie, możecie tego nie zauważyć po prostu. Nie?
No.
Jeśli ktoś nie wie jak patrzeć, nie, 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 nie wie, no a, a sami popatrzcie. Ile, ile to taka dziurka ma. O, sześć centymetrów. Fakt, że to jest rysa, ale, ale no, no, są tego typu uszkodzenia.
Mhm.
Tak jak mówię, jeśli weźmiemy lampa i nie ma odpowiedniego padania cieni, światła i tak dalej, no to nie zauważycie niczego, nie?
Także warto na to uważać. O, tutaj też właśnie mamy takie fajne do podpierania, żeby swoim prętem wejść i, i naprawić. Ale cisza.
Człowiek się skupi na tym, co się robi, wiesz?
No tak, no. A no i duże ile takie auto robiłeś po gradzie, pamiętasz?
Nie, bo to naprawdę różnie. Czasami się wydaje, wiesz, fajna robota, a się okaże potem, że nie ma dostępów, yy, tak jak mówię, jakieś wzmocnienia, panoramy, wychodzą cuda nieziemskie, nie?
No ale w sensie kojarzę, że było tak, że auta stoły i po tydzień i więcej, nie? Żeby po prostu usuwać wgnieconka.
Tak, no to, to tak mówię. Znaczy wiadomo, że to nie ma jedno wgnieconko, tylko, tylko wtedy tego jest na aucie trochę, no ale no niestety, tutaj chwilka nieuwagi, pęknie lakier i masz element do, do malowania i cała robota idzie powiedzieć szlak trafi, nie?
Tak. Mhm.
No minimalnie,
Tu było wgniecenie. No i już go, już go nie ma. Czekaj, sobie przesuniemy.
minimalnie muszę potem jeszcze spróbować w drugiej lampie, ale, ale, ale jest nieźle.
Aha. No, no, no.
No. <clears throat>
No, no i to było wgniecenie z tych mniejszych. Patrzcie tutaj. Jak jest słońce, nie widać. A jak mamy taki półcień,
Na przejściu, na przejściu światła, nie?
taka długa, o. Jak te wgniotki. No i w lampie to w ogóle luks, nie? Na tych liniach. Nice.
A few moments later.
I jak już mówiłem, pięć minut później mamy dach zrobiony. I ile trwało to pięć minut?
No jakby nie da się ukryć, że dzisiaj mamy niedziela. Fakt jest taki, że nie robiłem tego samochodu non-stop, bez przerwy przez cały tydzień. Robiłem go no, po kilka godzin dziennie, tam jeden dzień mi też w ogóle wypadło coś innego. No nie da się ukryć, że, że dach był tak zmasakrowany, że momentami siadała mi psychika, <laughs> musiałem po prostu sobie darować na, na no zakończyć dany dniu powiedzmy i rano przychodziło się z nowymi siłami, nowymi pomysłami i męczyło się dalej. No ale w sumie skończyłem go robić w piątek, no wczoraj ty miałeś zajęte, dziś jest niedziela, no chcemy to nagrać, bo kolejne auta czekają, żeby, żeby wjeżdżać, musimy w końcu opuścić nasz warsztacik.
Hmm?
No i cóż, no tyle się udało, udało zrobić. Klient, klient był w trakcie naprawy, oglądał, mówił, że jakby nie szło faktycznie, to żeby nawet podratować to pod lakier, czyli tak go zrobić, żeby, żeby go przeszlifowali papierem i polakierowali, no bo niektóre uszkodzenia naprawdę były, były dosyć, dosyć problematyczne, ale myślę, że dobry myśli, mam nadzieję, że klientowi się będzie podobało tak, jak to jest zrobione i, i, i nie będzie musiał tego samochodu malować.
Tak to wygląda. Ciekawe, co widzowie powiedzą właśnie na taki dach. No
Zrobimy potem jeszcze na podwórku, jak wyjedzie, kilka zdjęć, tak jak to widać na żywo, nie?
tak. No. Ale no nie ma się czego przyczepić. No też jest to samochód świeży. Bo to...
No jest to, jest to auto z podobno, tak klient mówił, że z dwa tysiące osiemnastego roku yy, ubezpieczania podobno zakwalifikowało jako szkoda całkowita. Wiem, że z drugiej strony było coś z drzwiami, dwoje drzwi chyba było wymieniane, błotnik, maska. No, a wartość tego auta, <laughs> z tego co tak mi się obiło uszy, no to ciut poniżej dwustu tysięcy podobno wartość tego samochodu jest.
Mhm.
Nie wiem, trudno mi powiedzieć, nie, nie siedzę w cenach rynkowych, tylko no jest to podobno jakaś wersja taką dosyć, dosyć drogo, dosyć bogato, nie?
No sto czterdzieści, czyli najmocniejsze, co było, co było w tej budzie, nie?
Także trzy litry, dwie turbiny, ponad trzysta koni. I już z całym dachem oryginalnym.
No dach, dach zostanie prawdopodobnie oryginalny. Nie będzie, nie będzie ten.
Dobrze, no to wyjedziemy na...
Klient powinien być ucieszony po prostu, że nie będzie musiał go malować, będzie miał dali ileś tam mi, mikronów lakieru na dachu. Nie będzie.
No bo to też w takich sportowszych autach jest tak, że jak ktoś widzi, że tam było coś z dachem robione, to może pomyśleć po dachowaniu, czy Bóg wie co, nie?
No ale mi się wydaje, nie wiem, ja bym nie chciał auta, które miało już tam cięte, spawane, yy, wiesz jak to jest, nie?
No, bo to wszystko idzie niby tutaj wyciągnąć, roznitować, zanitować.
No, wyjmuje się, wyjmuje się te, te listwy i tam teoretycznie to się roz, roz, no, roz, roz, rozcino, rozwiertuje te zgrzywy i tak dalej. No ale to jednak wiesz, te opiłki, to wszędzie wszystko, wszystko to się, no, szyby wyklejane.
To nigdy nie będzie tak fabryczne, nie?
Wiesz, jak to nawet przy głupiej szyby za przeproszeniem, jak masz pecha, to wkleją ci i za chwilę się okaże, że szyba znowu leje i znowu cyrki, nie?
No tak.
Czym bardziej oryginalne, ja osobiście tak uważam, że czym bardziej w oryginale, tym jest chyba lepiej, nie?
No dokładnie.
No ale każdy ma, wiesz, swoje podejście. No, tu się klient widać staro, żeby go uzys-, za-, zachować jak najbardziej w oryginale, żeby jak najmniej wymieniać. Tu też nie wiem, czy my pokazywali, na błotniku było paskudne uszkodzenie.
Hmm?
Jest tam problem z dojściem. Mam na myśli tutaj ten dół, tu było, tu było po prostu wciśnięte.
Okej. Mhm.
Nie jest to zrobione perfekcyjnie, bo nie ma dostępu za bardzo. Blachy są sklejone, dwie ciężko idą, ale on mówił tak, że i tak to będzie chciał lakierować i tak, choć udało mi się prawdopodobnie to, co chciał malować, spolerować.
Mhm.
No ale tak jak mówię, no nie umie tego dostać tak, tak, wiesz, no perfekcyjnie do linii, bo mowa była, że on będzie lakierował. No, popodciągali my, żeby nie wymienił ćwiary, popodciągane to jest, no zobaczymy, czy, czy co będzie dalej z tym już potem klient kombinował.
Pięknie. No w liniach już nawet, nawet w warsztacie na oku już bardzo niewiele widać, na kamerze nie widać nic, a jak wyjedziemy na zewnątrz, to nawet oko nic nie zauważy.
Chyba się udało. No zobaczycie, jak będzie, jak będzie samochód, jakby go tak jeszcze przepastować, przepolerować.
No.
Zobaczymy za moment, jak to będzie. Oczywiście my nie będziemy go pastować, bo idzie do dalszej napraw jeszcze, ale, ale zobaczycie, jak to wygląda, jak to wygląda na podwórku, auto już po naprawie.
No bez sensu robota by była. Śmigamy.
Śmigamy.
No i patrzcie, tak to wygląda na dworze. Picobello, bajerancko. Oczywiście no tutaj trzeba jeszcze lusterka położyć, poskładać to auto, no ale to co było robione
To już nie my.
jest pięknie. No a furka M sto czterdzieści w X-Drive'ie całkiem fajna. Co? Dziękujemy.
To chyba tyle. Dziękujemy bardzo widzom. Mam nadzieję, że się podobało.
Jak mają jakieś pytania, mogą pytać?
No niech pytają, na co by nam mógł to odpowiedzieć.
Dobra. Dobra.
Pozdrawiamy serdecznie.
Od nas to tyle. Na razie. Heja.